Witam Państwa, znajdujemy się na polu ogórka. Ogórek posadzony ponad tydzień temu. On, jak tu widzimy, cały czas jest w słabej kondycji, męczy się, bo temperatury w nocy cały czas są, no, w tej nocy nawet bliskie zera, to było ledwo jeden dwa stopnie powyżej zera. No i widzimy, że on bardzo to odczuwa. No i tutaj cały czas ta sama historia się powtarza jak w innych uprawach. Musimy dostarczać fosfor, który jest bardzo łatwo i szybko przyswajalny, czyli musielibyśmy zastosować produkt MAGIC P STAR. Dołożymy do tego aminokwasy, żeby jeszcze bardziej roślinę zmotywować do wzrostu, żeby ona dostała energii i azotu organicznego, który bardzo szybko i łatwo i efektywnie wykorzysta. Przenieśliśmy się na drugie pole w tym gospodarstwie. Tutaj ogórek był posadzony dziesięć dni temu. No jak widzimy, on nie wygląda wcale lepiej, a wręcz gorzej niż na tym poprzednim polu. I tu również będzie zastosowany ten sam zabieg, czyli dwa litry produktu MAGIC P STAR, aktywnego fosforu plus aminokwasy roślinne, które szybko nam tą roślinę pobudzą. W produkcie Greit też dwa litry na hektar.